Kto ma prawo do wypoczynku? Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik, nasze wieczorne spotkanie ze Słowem Bożym. Moi drodzy, analizujemy przykazania Boże, czyli te drogowskazy, które są dla nas bardzo ważne i potrzebne na drodze do zbawienia, żeby mieć jasno przedstawione pewne kwestie wiary. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Pan Bóg jest jeden. Wierzymy w jednego Boga, ale który się objawił jako miłość, a tam, gdzie miłość, ma być relacja, czyli Bóg jest Trójcą Świętą. Nie będziesz brał imienia Pana Boga Twego nadaremno, czyli szanuj i nie używaj do rzeczy <clears throat> bezbożnych imienia Pana Boga, a także wartości związanych z wiarą. Dzisiaj trzecie przykazanie, które myślę, że także dzięki tej refleksji pomoże Ci odkryć nowe spojrzenie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za czas święty, za wszystkie święta. Dziękuję Ci za to, że mogę uczestniczyć we mszy świętej, w różnych nabożeństwach. Dziękuję Ci za czas wypoczynku, który jest szczególnym darem. Pragnę Cię błogosławić w dniu świątecznym. Pragnę Ci oddawać chwałę za wszystkie dzieła, które w tych świętach i uroczystościach wspominamy. Niech Matka Najświętsza wyprasza mi dar dobrego korzystania z czasu i dobrego wypoczywania. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu z Księgi Wyjścia, rozdział 20 od wersetu 8. <clears throat> Pamiętaj o dniu szabatu, aby go święcić. Przez 6 dni będziesz pracował i wykonywał wszystkie swoje zajęcia. W siódmym natomiast dniu jest szabat dla Pana, Twojego Boga.
Nie będziesz w nim wykonywał żadnej pracy, ani ty, ani twój syn, ani twoja córka, ani twój sługa, ani twoja służąca, ani twój wół, ani twoje zwierzę juczne, ani żadne twoje bydle, ani przybysz mieszkający u ciebie. Przez 6 dni bowiem Pan uczynił niebo, ziemię i morze i wszystko, co w nich się znajduje, a siódmego dnia odpoczął. Z tego powodu Pan pobłogosławił dzień siódmy i uczynił go świętym. Mamy to przykazanie: pamiętaj, abyś dzień święty święcił w tej skróconej formie, a tutaj mamy te kilka zdań rozbudowana, już ta pełna wersja z Księgi Wyjścia. Pod koniec widzimy odnośnik do Księgi Rodzaju, do tego, że Pan Bóg po 6 dniach stworzenia pracy odpoczął. Czy Pan Bóg musiał odpoczywać? Nie, ponieważ Pan Bóg się nie męczy. Pan Bóg jest absolutem. Aczkolwiek Chrystus, On przeżywał zmęczenie. On odczuwał głód, pragnienie na pustkowiu, gdy pościł, był zmęczony podczas drogi krzyżowej, był wyczerpany. Siły go opuszczały, dlatego upadał. Ale moi drodzy, patrząc na Boga, który jest duchem, który jest absolutem, który nie jest ograniczony ludzką naturą, tak jak Bóg Ojciec, tak jak Syn Boży przed wcieleniem, tak jak Duch Święty. Dlaczego mamy ten obraz Boga, który odpoczywa? No właśnie, Pan Bóg daje człowiekowi przykład. Tak jak na pustyni. Chrystus pościł, ponieważ pokazał, że post ma charakter wartościowy, duchowy, zbawczy. Jeżeli jest połączony z wiarą i z tymi wartościami, do których odnosił się wielokrotnie Pan Jezus. Dalej Pan Jezus upadł 3 razy na drodze krzyżowej, 3 razy powstał, aby pokazać, że po każdym upadku człowiek z Bożą pomocą może powstać. I te wszystkie czynności, które są dokonywane przez Pana Boga, one też są przykładem. Człowieku, ja ci, tak jak rodzic pokazuje dziecku, jak się wykonuje pewne czynności, czy jak nauczyciel, jak rozwiązuje się zadanie, tak samo Pan Bóg pokazuje człowiekowi i całej ludzkości, na co trzeba zwracać uwagę. Dlatego Pan Bóg odpoczywa, aby pokazać, że ten odpoczynek jest ważny. Tutaj mamy ten dzień szabatu, siódmy dzień, a siódmego dnia odpoczął Pan Bóg po dziele stworzenia.
Zatem po pracy mamy odpoczynek. Co 7 lat Żydzi mieli dać odpocząć ziemi. Ziemia miała być pozostawiona, żeby się zregenerowała. Właśnie po co jest odpoczynek? Po to, żeby się zregenerować, to od tej strony też takiej fizycznej, biologicznej, ale moi drodzy, też od tej strony duchowej ten szabat ma większe i głębsze znaczenie i na tym chciałbym się skupić, na tym chciałbym się skoncentrować, bo komu należy się odpoczynek? Odpoczynek należy człowiekowi wolnemu. Ktoś, kto jest niewolnikiem, to ma tyrać od rana do wieczora, świątek, piątek, niedziela, cały tydzień. Ponieważ ja, będąc panem, będąc człowiekiem wolnym, ja sobie mogę odpoczywać. A ty, dlatego, że jesteś moim niewolnikiem, to masz iść, zrobić to i to i to i to. I ten szabat, o którym jest tutaj mowa, przypomina Izraelitom, posłuchajcie, wy już jesteście wolni, wy już nie musicie cały tydzień pracować ciężko w Egipcie. Wy możecie korzystać już z przywilejów ludzi wolnych, a przywilejem człowieka wolnego jest prawo do wypoczynku. I moi drodzy, to o czym też tutaj jest mowa, ani twoja służąca, ani twoje zwierzę, ani przybysz mieszkający u ciebie. Czyli to, że my jesteśmy wolni Izraelici, chcemy tym się dzielić z innymi. Nawet jeżeli my będziemy mieć służących, tak jak Abraham, Sara mieli służącą Hagar, tak samo jeżeli Izraelici będą mieć służących, to wy także macie się z nimi dzielić tą radością, że jesteście ludźmi wolnymi. Pamiętajcie, że kiedyś byliście niewolnikami, ale to dzięki Panu Bogu staliście się wolni. I moi drodzy, pamiętajmy, że to, że mamy Dzień Święty dla nas, dla chrześcijan, to jest niedziela, ponieważ po zmartwychwstaniu pierwotny Kościół świętował właśnie Dzień Zmartwychwstania, niedzielę. Zmartwychwstanie to było najważniejsze wydarzenie, powrót Chrystusa do życia. On żyje. I oni to świętowali, celebrowali. I dla nas jest niedziela, ale to jest przywilej. To jest, moi drodzy, przywilej ludzi wolnych. Ludzi, którzy są dziećmi Bożymi. I oczywiście może być tak, że masz pracę, jesteś może pielęgniarką, jesteś może strażakiem, inna ważna, konieczna funkcja i idziesz do pracy, ale pamiętaj, i to, moi drodzy, jest kwestia bardzo delikatna, żebyś nie dał się, nie dała się zniewolić przez pracę.
Na ile to jest możliwe, dbaj o dzień święty, dbaj o czas wolny, dbaj o kalendarz zadań, obowiązków, żebyś nie dała się, nie dał zakuć w te tryby pracy, że masz pracować, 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 pracować i pracować. Oczywiście środki do życia są potrzebne. Utrzymanie twojej rodziny jest konieczne, ale mimo wszystko są też inne wartości. Nawet jak ktoś ma harmonogram i czasami musi iść w niedzielę, to też może warto się upomnieć, że ja też chcę mieć czasami tą niedzielę wolną, Boże Narodzenie, Wielkanoc, Boże Ciało. Inny dzień chcę mieć wolny. Czy nawet jak ktoś idzie w niedzielę wieczorem w sobotę na mszę świętą. Moi drodzy, właśnie pamiętajmy o tym, że człowiek wolny to człowiek, który może świętować i może wypoczywać. To nam pokazuje ten fragment. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Panie Boże, dziękuję Ci za niedzielę. Panie Boże, dziękuję Ci za niedzielę. Jeszcze tak dodam, skąd niedziela? Nie dzielić. Ktoś miał na przykład jakąś w worku zboże, musiał je sprzedać, no to musiał podzielić, że tyle wydzielę na sprzedaż, tyle wydzielę dla rodziny, na chleb, tyle wydzielę na zasiew. Czyli nie dzielimy, nie pracujemy, nie działamy. Stąd też jest to słowo. A jeżeli masz intencję, którą chcesz złożyć przy sercu świętego Józefa Śpiącego, możesz to uczynić teraz. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał ci się we śnie, aby cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiaj. Zapraszam jutro na ucztę przed śniadaniem, na wieczornik. Zachęcam do polajkowania i do udostępnienia. A na dobrą i spokojną noc niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.